Dzień dobry, mam na imię Bogusław. Znajduję się w Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach. Przyjechałem tutaj z południowej Europy. Moim problemem była nerwica lękowa, która była leczona lekami z niewielkim powodzeniem. Zdecydowałem się przyjechać tutaj do Akademii, spróbować naturalnych metod oczyszczania organizmu. W podsumowaniu chciałbym podziękować wszystkim pracownikom Akademii Medycyny Regeneracyjnej za kurację, dorady, porady, które tutaj otrzymałem. Także wyjeżdżam stąd z wielkim bagażem doświadczeń. No i oczywiście, jak i fizycznie, i psychicznie czuję się dużo, dużo lepiej po trzech tygodniach pobytu. Także muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z pobytu i kuracji w Akademii Medycyny Regeneracyjnej w Świebodzicach.